Biały, heteronormatywny, ochrzczony Polak szkodzi planecie. Posłanka Lewicy Paulina Matysiak powiedziała, że Lewica będzie zmierzać w stronę trzydziestu kilometrów na godzinę jako podstawowej prędkości w miastach w Polsce. Aktor Jacek Braciak powiedział, że Tusk jak Kościuszko przyjechał do Polski, by zrobić porządek. Prezydent Ukrainy Zełenski powiedział, że Scholz to prawdziwy lider Europy. Dania zdecydowała się przenieść całą swoją artylerię na Ukrainę. Premier Danii: Europejczycy nie powinni czekać na rozwiązanie kryzysu z akceptacją finansowania dostaw z U S A dla sił zbrojnych Ukrainy. Nie ma znaczenia, jaką decyzję podejmą w U S A, ale my, Europejczycy, musimy się bronić. Wzywam wszystkich do przekazania broni, którą dysponują, ponieważ Ukraina jej potrzebuje. Minister kultury Bartłomiej Sienkiewicz zapowiedział, że nie będzie Muzeum Rzezi Wołyńskiej w Chełmie. Pan Sienkiewicz wycofał finansowanie.